Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to ja mam na imię Paulina, robię na drutach już ponad dwa lata i postanowiłam stworzyć taką przestrzeń, w której będę mogła się wygadać na temat mojej pasji, czyli dziewiarstwa. Natomiast jeżeli wróciłaś tutaj do mnie ponownie, to super, jest mi bardzo miło. Tym razem to nie będzie vlog, a film tematyczny, a głównym tematem będą moje plany i inspiracje na nadchodzącą porę roku, czyli na wiosnę. Wiosna jest w ogóle moją ulubioną porą roku. Z utęsknieniem czekam na tą zieleń. Uwielbiam właśnie te pierwsze kwitnące krzewy, drzewa. Pierwsze wycieczki rowerowe, takie dłuższe, pierwsze jedzenie na świeżym powietrzu, czy to gdzieś w ogródkach, przy knajpkach, czy grille, czy ogniska. Zawsze czekam z utęsknieniem właśnie na, na tą wiosnę. Moim ulubionym miesiącem w ogóle to jest maj i nie dlatego, że są wtedy moje urodziny, chyba, ale uwielbiam bez, lilak, uwielbiam te krzewy. W maju jeszcze jest ta zieleń, zawsze taka zielona, taka jeszcze świeża, neonowa, niespalona słońcem, bo w czerwcu to już się różnie zdarza, już czasami, już czasami widać, widać te gorące dni na, na tej zieleni. Więc wiosnę uwielbiam, kojarzy mi się z taką świeżością, lekkością. I ja ogólnie też jak wybieram jakieś projekty do, do wykonania, to właśnie w dużej mierze kieruję się porą roku. Po pierwsze, ja bardzo lubię zrobić projekt, wydziergać ubranie, które będę mogła założyć na siebie jeszcze w danej porze roku. Dodatkowo tutaj właśnie ta przyroda otaczająca ma wpływ na wybór, wybór kolorów, na właśnie wybór, wybór materiałów. Co planuję w ogóle wydziergać właśnie wiosną? Między jakimi projektami się zastanawiam? Więc tak ogólnie to mam ochotę właśnie w tym momencie na takie sweterki, chmurki z moheru. Uważam również też, że wiosna to jest idealny sezon na kardigany, bo często jest albo za ciepło w jakimś swetrze, albo za zimno, a kardigan to tak się szybko ściąga. Nie trzeba przez głowę go właśnie ściągać. Czasami wystarczy tylko się rozpiąć. Czasami jest ciepło, ale zawieje ten zimny, jeszcze taki wiosenny wiatr, to można się szybko ubrać w, właśnie w ten kardigan. Także Sweterki chmurki, kardigany, wszystkie takie sweterki już zrobione maksymalnie na drutach do czterech milimetrów, czyli takie lekkie i cienkie dzianiny. No w zasadzie to tyle. No jeszcze ja mam ochotę wiosną się zawsze trochę odgracić. I mimo że ja nie mam takich zapasów we włóczkach, bo ja przeważnie kupuję włóczki pod dany projekt i jedynie po prostu mam te pozostałości po tych projektach i dodatkowo mam jeszcze kilkanaście moteczków z tych takich moich początków, kiedy miałam dużo planów, a różnie to wychodziło i mam właśnie takie moteczki jeszcze sprzed tamtych dwóch lat, te pierwsze, które też bym chciała powoli wykorzystywać, więc yy, skupię się też na takich projektach, w których będę mogła te moje zapasy chociaż delikatnie wykorzystywać. Więc tak, przechodzimy od razu do konkretów. Pokażę Wam kilka, w sumie kilkanaście projektów, nad którymi się zastanawiam, które chcę wydziergać. Wiadomo, że nie zrobię ich wszystkich, wiadomo, że nawet nie zrobię połowy tych projektów i nawet chyba jednej czwartej nie zrobię, bo w zasadzie nadal nie wiem, wiem tylko o jednym projekcie, który będę robiła, bo już mam na niego materiał, ale resztę tak naprawdę to nie wiem, nie wiem co, co będzie kolejne. Ja nie jestem osobą, która ma kilka robótek rozpoczętych na raz. Ja przeważnie robię tylko jeden projekt i tylko na tym jednym projekcie się skupiam. I to jest tak, że jak już jeden projekt kończę, to się zastanawiam nad, kol- nad kolejnym, już wtedy zamawiam włóczki, tak żeby nie było, że, żebym miała zawsze co dziergać, jak mam ochotę. Więc tak, przechodzimy już do konkretów. Nie wiedziałam, jak ja mam to podzielić, bo tak jak już mówiłam wcześniej, biorę pod uwagę sweterki chmurki, kardigany, mm, cienkie dzianiny i y, projekty, w których będę mogła wykorzystywać resztki. Czyli wszystkie pasiaki, no i mam jedne skarpetki, które będę chciała właśnie wykonać. Więc już przechodzimy do konkretów, do konkretnych y, propozycji. Na pierwszy ogień to może nie jest propozycja, którą ja chcę teraz wydziergać, natomiast w przyszłości, kto wie, może zrobię drugi sweter, bo właśnie mowa o sweterku, który mam w tym momencie na sobie. A to jest właśnie sweterek właśnie typu chmurka, o taki, który, o taki, który mi chodzi, z moherku, z, z podwójnej nitki dziergany. I to jest sweter z projektu Weroniki, Handmade State of Mind. I to jest sweter Airy, Airy Essential. I mówię o nim dlatego, bo uważam, że to jest piękny wzór i dodatkowo darmowy. Wiele osób tutaj zwracało mi uwagę właśnie na ten, na ten tutaj dekoracyjny reglan. Delikatny akcent, który według mnie bardzo urozmaica, w sumie bardzo klasyczny, prosty model. Uwielbiam ten sweter. To jest w zasadzie mój pierwszy sweter niespruty, a w rzeczywistości trzeci, który wydziergałam, ale dwa pierwsze sprułam. Mam do niego ogromny sentyment, więc serdecznie Wam go polecam. Jest idealny według mnie na wiosnę. Jest po prostu przepiękny. Ma sporo błędów, dlatego myślę o kolejnym, żeby go wykonać. Natomiast jest tyle projektów, które są na mojej liście. I to, co dzisiaj Wam tutaj przedstawię, to jest tylko kropla w morzu, ale taka już wyselekcjonowana i te, te projekty mi się w tym momencie bardzo podobają, które bardzo chciałabym zrobić. I też poziom trudności tych projektów jest w moim zasięgu po prostu, bo czasami są takie projekty, które są piękne, ale wiem, że jeszcze na nie nie przyszła pora, bo jest wiele projektów, które też mi się podobają, natomiast według mnie na obecną chwilę są dla mnie trochę za trudne. Ja lubię już teraz trochę bardziej takie skomplikowane projekty wybierać i mam ogromną satysfakcję i w ogóle super mi się przerabia w tym momencie takie trudniejsze projekty. Natomiast wiem, gdzie jest ta granica, przy której może być więcej frustracji niż tej przyjemności, dlatego stopniuję sobie ten poziom trudności tych udziergów, które wybieram. Więc tak, to jest moja pierwsza w sumie propozycja, ale w ramach inspiracji dla Was, bo ja już ten sweter mam, natomiast naprawdę chcę zrobić kolejny. Ale mam jeszcze jedną propozycję od właśnie Weroniki i to jest też Airy Essential, ale nie sweter, a cardigan. I nawet i to świeża sprawa ostatnio wypuściła właśnie taki dodatek do tego swetra, gdzie naszyła zrobione kwiaty szydełkiem. Mi akurat przypadła do gustu ta ciemna wersja. Natomiast no, ten sweter ma tyle możliwości, żeby zrobić i każdy może znaleźć jakąś opcję dla siebie. Można właśnie też zrobić jak w tej czarnej wersji, wykorzystać jakieś właśnie zapasy, zapasy swoich włóczek. Można zrobić jednolity kolor, można właśnie sobie doszyć yy, zrobione szydełkiem kwiaty. Więc no, opcji jest mnóstwo, tylko wyobraźnia nas yy, ogranicza, że tak powiem. Yy, więc to jest druga propozycja. Yy.
Następnie zastanawiam się właśnie też nad dwoma projektami francuskiej projektantki. Nie wypowiem nazwy tej projektantki. Wiem, że ma na imię Camille, a tutaj się pojawi dokładnie, o kogo mi chodzi i w opisie do filmu też wymienię wszystkie swoje propozycje. I z jej projektu bardzo podoba mi się sweter Lily Frill sweater. To jest właśnie sweter typu chmurka z moheru. Z, są dwie opcje. Może być tutaj z falbanką, może być bez falbanki. Bardzo mi się podoba ten projekt. Jest bardzo dziewczęcy, według mnie jest idealny właśnie na wiosnę, jest leciutki, piękny. Jeszcze mam drugą propozycję tej projektantki, a to jest cardigan, Saguaro cardigan. Też zrobiony z moheru, z podwójnej nitki chyba, bo dokładnie nie, nie wchodziłam dokładnie na wzór, natomiast z tego, co widzę na zdjęciu, to wygląda tak, jak byłby zrobiony z, z moheru. Przepiękny cardigan. Też bardzo według mnie dziewczęcy. W ogóle jej projekty są bardzo takie dziewczęce. Ja ostatnio gustuję w takich, więc mega mi się podoba. Tam jeszcze jest kilka, których, które mi się bardzo podobają, ale natomiast to są takie dwa, które w tym momencie najchętniej bym zrobiła i pasowałyby do mojej szafy. Więc kolejny. Kolejne projekty, nad którymi się zastanawiam, to są trzy projekty od Knitting for Olive i pierwszy z nich to jest Darling Wrap. No, według mnie bardzo fajny model właśnie na wiosnę, na wiosnę, lato, do jakichś sukienek, bo on, czy jakichś spódnic, bo on, on jest króciutki. Ja ostatnio też mam słabość do wzorów właśnie, w których jest zastosowany ten ścieg ala, ala ściągacz, że są w różnej konfiguracji prawe i lewe oczka naprzemienne. I tak, bardzo mi się podoba ten, ten kardigan. Kolejny projekt, nad którym się zastanawiam, to jest Rip Tee i to jest właśnie taki sweter zrobiony na drutach trzy milimetry, bardzo cieniutki, będzie dosyć obcisły, więc może być wyzwaniem, wyzwaniem, żeby go dobrze dopasować. Trzeba byłoby go ciągle przymierzać, chyba jak się go przerabia. A dodatkowo to, że jest właśnie z tego zrobiony też tym ściegiem prawe, lewe oczka naprzemiennie, to one są bardzo rozciągliwe, ale mimo wszystko on powinien być bardzo dobrze dopasowany. Tutaj pod pachami, W, w, taj, w talii. Chciałabym go zrobić w ogóle w takim ciemnym kolorze i tak go wystylizować, żeby, żeby był trochę takim wieczorowym, taką wieczorową ala bluzeczką, sweterkiem cienkim. I w ogóle jestem ciekawa, jak się sprawdzi taki cienki sweter, czy na przykład mogłabym go ubierać na jakieś takie właśnie też wędrówki górskie albo jakąkolwiek inną aktywność fizyczną, gdzieś energicznie poruszam i czy taki sweter się sprawdzi, bo on będzie cienki. Więc zobaczymy, czy się sprawdzi jak taki, wiecie, long sleeve z merino. I jeszcze jest jeden sweter, który też od dawna za mną chodzi, a to jest wafel, wafel sweater, wafel sweter. Bardzo mi się podoba ten wzór, już od dawna mi się podoba, kiedyś mi się wydawał za trudny, natomiast teraz już patrzę na niego i sobie myślę, że na pewno sobie z nim poradzę. Już mam takie ciut większe doświadczenie w ażurach, już się nie boję tych wzorów. Jest bardzo wysoko na mojej liście rzeczy do zrobienia. I przechodzimy do kolejnego projektu i do kolejnej projektantki, a to jest w sumie moje takie odkrycie tego roku, początku tego roku. To jest projektantka z Tajwanu, Irene Lin. Przepiękne ma projekty, bardzo mi się podobają projekty, które są bardziej na zimę i na nie przyjdzie kolej, natomiast te dwa, które teraz Wam pokażę, skradły moje po prostu serce. Mega mi się podobają. Pierwszy projekt to jest Flora Sweater. Flora Sweater. I to jest przepiękny sweterek, który ma ozdobnie wykończone właśnie tutaj rękawy, ozdobnie wykończony dekolt, ozdobnie wykończony dół swetra. Bardzo podoba mi się ta włóczka taka melanżowa. Miała też drugą opcję na ten sweter, gdzie był jednolity, ale właśnie ta z tymi delikatnymi ciapkami mega mi się podoba, naprawdę piękny jest ten sweter, bardzo właśnie taki wiosenny mi się wydaje, taki lekki, mm, cudowny, cudowny sweter. A kolejny również, również piękny, nie wiem czy nie za trudny, bo tam już w ażurach się mega dużo dzieje. Już czuję, że bym popełniła mnóstwo błędów, natomiast może się odważę go zrobić, a to jest y, Mili Cardigan. Ja ogólnie na razie nie wybieram projektów do dziergania z krótkim rękawkiem. Jakoś nie za bardzo mi się podobają. Jeszcze mało który wzór do mnie trafia. Natomiast ten cardigan i właśnie ten cardigan, nie wiem czy ma, jest wersja z długim rękawem, wydaje mi się, że zawsze można sobie przedłużyć, to nie jest problem. I ten cardigan nawet z tym krótkim rękawkiem mi się bardzo podoba, bo on też byłby, on też by bardzo pasował do takiej Sukienki na cienkich ramionczkach. Nie wiem, czy ten kardigan nie będzie dla mnie za trudny na obecną chwilę, ale bardzo mi się spodobał. W ogóle jej projekty są przepiękne. Polecam Wam zajrzeć właśnie na jej Instagrama, w ogóle na każdą tutaj projektantkę, bo tylko są kobiety na mojej liście, zajrzeć na każdej z nich Instagrama i poszukanie właśnie jakichś projektów, może akurat jakiś projekt Was zaciekawi. Też bardzo podobają mi się dwa projekty od projektantki Joanny, Colibri, Colibri by Joanna. Pierwszy projekt to jest sweter Piet. To jest sweter w paski, w paski poziome, natomiast są też takie paski pionowe. Według mnie to jest idealny sweter na wykorzystanie resztek. Ja może nie tyle planuję go zrobić obecnie, bo on jest robiony na druty cztery milimetry, cztery i pół milimetra, ale myślę, że odłożę sobie włóczki na ten projekt z moich zapasów i one sobie będą już czekały na, na swoją kolej. Sweter mi się szalenie podoba, jest mega ciekawy. Właśnie ten sweter w tych kolorach bardzo mi się podobał. Ja wiem, że to nie są moje kolory, bo one są zbyt jaskrawe, intensywne. Do mojego typu urody jednak pasują takie zgaszone, zgaszone kolory. Natomiast na pewno coś uda mi się wybrać też z moich zapasów, więc piękny sweter jest bardzo wysoko na mojej liście do zrobienia. I jeszcze jest jeden właśnie też z jej projektu, a to jest Kaspar Cardigan. Cardigan z moherku wygląda jak chmurka. Można go nosić na, na, w dwie strony. Można go nosić tył naprzód i przód na tył. Ale ogólnie jest piękny, jest według mnie idealny właśnie na tą porę wiosenną, do jakichś właśnie sukieneczek. On też ma tą baskinkę, tą falbankę. Bardzo mi się podoba ten projekt. Jak wszystkie inne, wszystkie te projekty mi się podobają i który wybrać? Który wybrać, jak jest ich tak dużo? A i, i tak to jest tylko, jak już mówiłam wcześniej, tylko zalążek. I dalej zastanawiam się jeszcze nad y, swetrem Lykke Pullover y, z projektu Sari Nordlund. Y, jest to sweter, który też za mną od dawna chodził. Y, ma ścieg w jodełkę, y, jest w paski, więc można y, jakieś swoje właśnie resztki wykorzystać. Y, jest robiony na drutach trzy i pół milimetra.
Właśnie jest taki cienki, jest też krótki, lubię, ja lubię nosić spodnie z wysokim stanem na przykład, więc te wszystkie takie krótkie, krótkie swetry mi bardzo odpowiadają, zwłaszcza na wiosnę, bo zimą to lubię też, jak jest coś dłuższego i mi wszystko zakrywa. I jeszcze jeden bardzo mi się podoba jej projekt, a to jest projekt na Poetry Pullover. Mm, też przepiękny, z motywem liści. Bardzo mi się podoba ten sweter, ten wzór. Mm, tak, bardzo mi się podoba ten sweter i, i w tej, w tej jasnej wersji mm, w ogóle ma też świetne te wzory ta projektantka. Dalej kolejny kardigan na mojej liście, tym razem z projektu Ozety i to jest kardigan Season Cardigan. Też bardzo mi się podoba, też jest już od dawna na mojej liście do zrobienia. Tak. I w zasadzie to był już ostatni sweter. Ostatni sweter tutaj z moich planów. Jeszcze mam w planach właśnie jedne skarpetki. Skarpetki ze wzoru Wereniki Barel, skarpetki Sulo. To są te takie skarpetki w paseczki. Ona w zasadzie w sumie niedawno wydała ten wzór. W tym wzorze też jest pięta wrabiana. Ja nigdy takiej pięty nie robiłam, że ją się robi na samym końcu. Dodatkowo jest w paseczki, więc można swoje zapasy wykorzystać. I ja pod tym kątem bardzo mocno zastanawiam się nad tym właśnie wzorem. Ja do końca jeszcze nie wiem, czy ja lubię robić skarpetki, czy nie. Za sobą mam dopiero dwie pary, więc... I to wszystkie były jednokolorowe. Tu byłaby pierwsza... <laughs> Tu byłyby pierwsze skarpetki, które są w dwóch kolorach. One nie są żakardowe. Wydaje mi się, że na to jeszcze przyjdzie pora. Ja w żakardach w ogóle jestem zielona, mam tylko jeden projekt i to czapkę za sobą, więc skarpetki i taka dubanina, taka totalna dubanina, to raczej nie przy takich projektach, jak mam iść w żakardy, a planuję zimą, to wolę się najpierw nauczyć na właśnie większych projektach, gdzie jakoś mam wrażenie, że to na większym obszarze będzie mi lepiej wychodziło, niż zaczynać właśnie w skarpetkach żakardy. Natomiast chcę zrobić te skarpetki właśnie, by pozbyć się resztek, więc najprawdopodobniej będę je robiła. I możliwe, że to będzie taki projekt, który właśnie będzie na wynos.
I w zasadzie na tym już zakończę tą moją listę. Tak się prezentuje moje piętnaście propozycji na wiosnę. Jak już mówiłam wcześniej, wykonam maksymalnie trzy projekty, wydaje mi się, to jest realne z tej mojej listy. Natomiast mam nadzieję, że, że to zestawienie może dla Was będzie inspiracją, może odkryłyście jakąś nową projektantkę, może Wam się spodobał jakiś projekt. Podzielcie się ze mną, czy macie jakieś plany na, na wiosnę. Jestem bardzo ciekawa, co dziergacie, czy tak jak ja dziergacie pod dany sezon. Więc na tym bym już zakończyła tutaj ten film. Natomiast zauważyłam, że bardzo dużo dziewiarek czyta książki. I ja również czytam książki. Tak naprawdę książki to jest moja taka najdłuższa pasja, która jest ze mną już od nastu lat. Druty są ze mną już, druty są ze mną tylko dwa lata, ponad, dwa i pół prawie. A książki są ze mną od nastoletnich, wczesnych lat. Odkąd sięgnęłam po Anię z Zielonego Wzgórza, jeszcze egzemplarz, y, który czytała moja mama, także mam do tej książki mega sentyment i w ogóle chciałabym wrócić y, i sobie poczytać trochę tych książek, bo wiem, że jest y, nowe wydanie z nowym tłumaczeniem, które ponoć trochę zmienia. Więc jestem bardzo ciekawa, mm, ciekawa y, nowej Ani z Zielonego Wzgórza. Y, I to jest w zasadzie mój plan na wiosnę, żeby sięgnąć po tą książkę. Mam nadzieję, że jest w audiobooku, bo ja właśnie dzierganie umilam sobie słuchaniem audiobooków. I mam dla Was kilka takich polecajek, które, które według mnie idealnie pasują właśnie na tą porę roku, które są lekkie, które są świeże, które są miłe. To nie są ani kryminały, ani thrillery, ani fantasy. Są po prostu takie bardzo dobre, obyczajowe książki. Nie będę za bardzo się rozwodziła nad tymi książkami, bo y, jednak to jest, y, stworzyłam tutaj ten kanał, żeby mówić o dziewiarstwie, a książki to tylko tak przy okazji. Więc mam Wam do polecenia trzy tytuły książek. Wszystkie te trzy książki przesłuchałam w audiobooku i teraz wybaczcie, bo się będę posługiwała telefonem, bo ja nie potrafię dobrze opowiedzieć o książce, co tam się w niej znajduje. Natomiast pierwszą książką to jest Życie Violet. I teraz Wam przeczytam, co jest napisane w opisie do tej książki. Tak, Oda do szczęścia i pochwała radości, radości z małych rzeczy. Klimat francuskiej prowincji, opowieści o życiu we wszystkich jego odcieniach, śmiech i łzy, które mieszają się z aromatami herbaty, kwiatów i świeżo zebranych warzyw.
I niezłomna wiara w szczęście, bo życie jest piękne, mimo wszystko. Niezwykła historia zwykłej kobiety, którą los zaprowadził do miejsca zapomnianego przez większość ludzi. Kobiety, która pragnie na nowo rozkwitnąć, pomimo poczucia przegranej, niewyobrażalnej tragedii i straty, która ją dotknęła. E, więc tak, duża polecajka ode mnie, serdecznie Wam ją polecam. E, kolejną książkę, którą Wam polecam, to Lekcje chemii autorstwa Garmus Boni. Mm. I tak, Elizabeth Zott jest chemiczką i kobietą daleką od przeciętności. Byłaby zresztą gotowa jako pierwsza wytknąć rozmówcy, że coś takiego jak przeciętna kobieta nie istnieje. Ale jest połowa lat pięćdziesiątych i jej koledzy z całkowicie męsko-osobowego zespołu naukowców w Instytucie Badawczym Hastings prezentują bardzo nienaukowe podejście do kwestii równouprawnienia płci. Wszyscy z wyjątkiem jednego, to Calvin Evans, nominowany do Nagrody Nobla i słynący z pamiętliwości samotny geniusz, który zakochuje się w umyśle Elizabeth, co skutkuje autentyczną chemią. Tyle, że zupełnie jak nauka, życie bywa nieprzewidywalne i parę lat później Elizabeth Zott jest nie tylko... A już nie będę Wam czytała dalej, bo trochę zaspoileruję. Eee, no. Więc to jest kolejna propozycja i to jest książka, przy której się naprawdę śmiałam. Jest napisana świetnym językiem, jest lekka, bardzo dobra. Ostatnią książkę, którą chcę Wam polecić, to książka, o której pewnie słyszałyście, bo była ekranizacja w kinie bodajże chyba dwa lata temu. A mowa o książce Gdzie śpiewają raki autorstwa, autorstwa Delia Owens. Już nie będę czytała opisu, bo wydaje mi się, że większość wie, o co chodzi. Natomiast jest to książka o dojrzewaniu, o miłości, o, mm, o, o marzeniach, o pasji. Przepiękne są opisy przyrody. Ja wiem, że jak ktoś słyszy przy, opisy przyrody, to myśli, o Boże, Mickiewicz albo ktoś tam inny. Taki nie, naprawdę według mnie to są takie bardzo, bardzo ciekawe opisy przyrody, zwłaszcza że tą książkę napisała chyba biolożka. Yy, Więc bardzo Wam polecam tą książkę. Według mnie w filmie została mocno spłycona yy, i została tylko w sumie ta zagadka kryminalna i, i w zasadzie relacja damsko-męska. A natomiast według mnie w tej książce się o wiele więcej dzieje. Yy, Więc co, takie są moje trzy polecajki książkowe dla Was. To nie jest kanał o książkach, dlatego tak mam nadzieję, że to tylko szybciutko, że tylko tak wtrąciłam. Ja osobiście wiosną zamierzam czytać książki W stylu książek Jane Austen, czyli gdzie akcja toczy się w dziewiętnastowiecznej Anglii, gdzie jest właśnie jakiś ród, jakiś romans, ale nie taki banalny, gdzie książka jest właśnie romantyczna, zwiewna. Na taką, na taką książkę mam właśnie ochotę, ale muszę znaleźć jakiś tytuł, który mi odpowiada. Ja też nie, nie wiem jeszcze. Jeszcze nie mam wybranej dokładnej książki. Dodatkowo właśnie myślałam, że tą Anię przeczytam w nowym tłumaczeniu albo przesłucham. I dodatkowo jeszcze jest jeden serial, który ostatnio obejrzałam na Netflixie i to jest Niebieskooki Samuraj. To jest animacja, ale jest przepiękna. Też serdecznie Wam polecam. Więc co? To tyle. Kończymy. Mam nadzieję, że ten film był dla Was ciekawy. Zdradźcie mi proszę w komentarzach, co zamierzacie zrobić na drutach, jakie są Wasze plany. Możecie mi też powiedzieć, jeżeli czytacie książki, jakie książki czytacie, co polecacie, bo ja na pewno będę, będę brała to pod uwagę. I to tyle, żegnam się z Wami, będę wdzięczna za wszystkie łapki w górę, za komentarze, no i też za subskrypcję. Do zobaczenia we vlogu, we vlogu z kwietnia, nie, we vlogu z marca, który pojawi się na początku kwietnia, w którym na pewno zobaczycie, który z tych projektów, o których dzisiaj mówiłam, wybiorę do dziergania. Więc żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dziergania. Pa, pa!